Michał z Sonikiem, bo wy tutaj komentowaliście poprzedni film co do tego porównania D55 z DT75. No DT75 teraz nie mam przy sobie, ale zobaczcie sobie, jak to małe coś D55 napierdziela na takich techniawkach chociażby i to wcale nie przesterowuje, dając na maksa. Czyli no to wcale nie jest aż takie, no, znaczy no porównanie jest bardzo dobre tego D55 z DT75, tyle że wiem, że z DT75 da się wyciągnąć głośniej, a D55 się już na jakimś poziomie zatrzyma i DT75 go zakrzyczy. No ale barwa, moc to jest to samo. No posłuchajcie sobie, jak to napierdziela na takiej muzyce. To jest naprawdę mocny, mały sprzęt. Bardzo mocny. Ma tylko taką wadę, że na maksymalnej głośności wirtualizer się wyłącza. No ale to też niekoniecznie jest wada, bo nie każdy lubi słuchać z wirtualizerem. No ale niestety tak jest, że gdzieś 3 kreski przed maksymalną głośnością wirtualizer się automatycznie wyłącza. O. No 7 stopni głośności wirtualizer się wyłącza. A ile jest tych stopni głośności? Nie, mamy 50 stopni głośności i dopiero na 39 wirtualizer się wyłącza, to i tak jest głośno. No ale łupie to fajnie, nic nie przesterowuje. Może jest taki lekkie, taki leciusieńki przester, praktycznie nie przeszkadzający w ogóle.
No ale gra to bardzo w zrównoważony sposób. Taki na przykład Kondor, który gra może tak samo mocno, tylko że ma ładniejszą barwę brzmienia. Przy takiej głośności już się będzie rozdzierał, pruł. No chyba, żeby mu tam tego basu pozdejmować sopranu, żeby on nie skrzeczał. Ale to gra w bardziej zrównoważony sposób. Stabilniejsze to jest niż Kondor. To naprawdę bardzo ładnie basuje. Tym sobie też można <laughs> imprezkę robić. Jak ja tak na takiego malucha, to on mnie bardzo zszokował. No, już D500 mi się podobał. Jego już porównywałem do DT75. No ale to już jest niemalże identyczne jak DT75. Oczywiście no poza tą przewagą głośności DT75, który prawdopodobnie go zakrzyczy, no ale nie chcę już mi się lecieć specjalnie po DT75, żeby puścić z jakiegoś głośniejszego źródła, bo jak poprzednio robiłem ten test, to akurat puszczałem cicho nagraną płytę i jeszcze wtedy nie wiedziałem, bo to bezpośrednio zaraz po tym jak te płyty nagrywałem, nie wiedziałem, że te płyty nagrywane są o wiele cichsze niż oryginały, dlatego tam wydawało się, że one grają tak samo głośno, ale DT75 zagra tylko głośniej. Głośniej i nic więcej, no. Barwa jest bardzo podobna. No i dobra, bo się powtarzam, to niech sobie utworek przeleci do końca, a ja kończę ten filmik.
No dobra. Naprawdę tak, na coś tak małego to gra zaskakująco mocno. Nie wiem, z czym by to innym można porównać, bo jedynie Hitachi 3 razy większy i CT980 go rozjeżdżał z tych, które mają magnetofony, no bo NB200 i Sharp GXM10 nie mają radiomagnetofonu. Zagrają głośniej, ale na pewno nie ładniej. No i dobra, głośniej i mocniej zagrają te wielkie z subwooferami. No ale to jest całkiem inna kategoria wagowa. Dobra, zmykam. Oj, no jeszcze zrobię dogrywkę, póki nie wrzuciłem tego. <laughs> No sorki za przejęzyczenia, bo to tak trochę, kurczę, na adrenalinie kręciłem ten filmik. <laughs> Mówiłem, że NB200 i <laughs> Sharp nie mają radiomagnetofonów. No radio oczywiście mają, magnetofonów tylko nie mają. No tylko NB10B ma magnetofon, no ale takie no właśnie te kategorie jak NB10B, Sharp GXM10 czy nawet NB200BT to już jest no ta największa kategoria. One grają jak te wieże AK-44 i mocniej niż PM22 na swoich kolumnach, tyle że nie ładniej. No i co jeszcze miałem powiedzieć? Co jeszcze miałem powiedzieć, to zaraz powiem, ale słyszę jakieś fajerwerki na zewnątrz, także zobaczmy, czy to tylko chwilowo, czy jednak coś tam napiernicza w oddali. Słychać, ale nie widać. A może to coś innego, może coś tam strzelanina jakaś. <laughs> Dobra, wracam do garażu. Aha, no i jeszcze co do tego wirtualizera miałem sprostować, bo jadąc z góry głośność, to wirtualizer się wyłącza, znaczy załącza, kiedy schodzę z 50 na 39, czyli jadąc od dołu 39 jeszcze gra wirtualizer, na 40 już się wyłącza, czyli na no 4 piąte głośności. To i tak już jest prawie maksymalna głośność, bo te 10 od 40 do 50 już niewielkie znaczenie mają, ale jednak jeszcze ta głośność trochę rośnie. Także to nie jest żadna wada. No i dobra, teraz już na spokojnie mogę zakończyć ten filmik, żeby tam nie musieć sprostowywać w opisie. No to hej.